Dzień dobry, Dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek uprawa pomidorów od siewu do sadzenia. W kolejnych filmach w późniejszym czasie będę Wam pokazywał, jak rosną te pomidory, jakie czynności pielęgnacyjne wykonywać w każdym, można powiedzieć, tygodniu po posadzeniu pomidorów, na co warto zwrócić uwagę. Więc zapraszam do tego odcinka. Na początku oczywiście filmu zapraszam Was do zakupu mojej książki Amatorska uprawa warzyw i owoców, opisująca uprawę większości warzyw i owoców, jak sobie radzić z chorobami, ze szkodnikami. Jest to książka w formie papierowej, klasie premium, dwieście pięćdziesiąt stron, setki kolorowych zdjęć. Jest w formie innowacyjnej jak przewodnik. Możecie również ją kupić w formie e-booka, możecie dostać dedykację, a do każdej zakupionej książki dokładam kilka odmian nasion pomidorów. Przygotowując się do siewu, wybierajcie nasiona, które mają jeszcze dobrą datę ważności. Jeśli macie jakieś starsze, to warto je sprawdzić, podkiełkowując wcześniej. Do siewu warto przygotować odpowiednie podłoże. Najlepsze będzie podłoże do siewu i pikowania. Przed sianiem niektórzy na przykład zaprawiają nasiona w mączce bazaltowej. Następnie przygotowujemy takie jakieś pojemniczki. Ja tutaj mam taką multipaletę, komórki takie niewielkie. Wsypujemy ziemię, trochę to ubijamy palcem delikatnie, po to, żeby nie było to za luźne, żeby ta gleba nie była za luźna, bo te nasionka by nam głęboko mogły wpaść. Zraszamy to wodą, żeby też to jeszcze namoczyć przed samym siewem. Robimy otworki na głębokość około jednego centymetra czy do jednego centymetra, a następnie siejemy. Do każdej dziurki dajemy po jednym nasionku. Jeśli macie różne odmiany, to, to warto opisywać, aby potem wiedzieć, jaki to jest pomidor. Potem przysypujemy trochę znowu ziemią, zraszamy jeszcze raz i przykrywamy albo jakąś folią, albo jakimś przeźroczystym pojemnikiem, żeby utrzymać wilgoć w tym pierwszym etapie. Siew można rozpocząć już w lutym, ale tylko wtedy, kiedy macie tunele lub szklarnie. Jeśli chcecie uprawiać swoje pomidory pod chmurką w gruncie, to dobrym okresem do siewu będzie marzec, nawet koniec marca. Po siewie utrzymujemy temperaturę w okolicach dwadzieścia trzy do dwudziestu pięciu stopni. Co jakiś czas odkrywamy po to, żeby odparowało nadmiar może jakiejś tam wilgoci, ale pamiętajcie, że utrzymujemy stare, wilgotną tą glebę.
Gdy siewki mają dwa lancetowate liścienie i dwa wykształcone liście właściwe, możemy przystąpić do przesadzania z bryłką ziemi do większych pojemników, na przykład w rozmiarze około sześciu do dziewięciu centymetrów średnicy. Pamiętajcie, że możemy sadzić głębiej niż rosły do tej pory, aż po same liścienie. W tym okresie temperaturę obniżamy do dwudziestu, a nawet osiemnastu stopni. Pamiętajcie o dużej ilości światła słonecznego. Światła słonecznego, jeśli nie możecie zabezpieczyć tego światła, to sztuczne oświetlenie takie ogród, ogrodnicze możecie kupić i doświetlać. Nawet do szesnastu godzin na dobę powinny mieć te nasze rozsady tego światła. Po pewnym czasie, kiedy nasze pikóweczki urosły i mają cztery do sześciu liści właściwych, jak widzicie tutaj na filmiku, możemy je przepikowywać do większych, około czterysta do pięciuset mililitrów. Mogą to być różne pojemniki. Pamiętajcie, że dobrze jest zrobić jakąś dziurkę od spodu, po to, żeby nadmiar wody mógł gdzieś ściekać, żeby one po prostu się nie utopiły. Znowu stosujemy podłoże, może być do siewu i pikowania. Jeśli stosujemy takie podłoże, to nie trzeba ich nawozić. I wtedy również przepikowujemy je głębiej niż rosły do tej pory, nawet po same liście właściwe. Jeśli nie mamy pojemników, jakichś doniczek, to możemy sobie zrobić na przykład z jakiejś folii budowlanej, jeśli nam została, możemy sobie zrobić takie rulony na kształt doniczek, zakładając tylko od spodu. Nie musimy wtedy tego ani kleić, ani zszywać. Możemy to robić na przykład na jakiejś butelce. Wypełniamy to tym podłożem, trochę ubijamy i mamy już gotowy, gotowy pojemnik do właśnie sadzenia wielkości około pięćset mililitrów. Z takiego pojemnika zrobionego z tej folii bardzo łatwo będzie Wam się wyciągało gotową już sadzonkę do sadzenia. Sadząc pomidory w miejscu docelowym, wykopujemy dołek głębszy niż doniczka, w której rosły. Minimum osiemnaście do dwudziestu centymetrów. Następnie polecam, aby wypełnić dołek wodą aż do samej góry i czekać, aż ta woda wsiąknie. Jeśli woda już wsiąknie, możemy posadzić, wsadzić tą naszą sadzonkę pomidora. Również może rosnąć głębiej niż do tej pory. Jeśli jest zbyt mocno wyciągnięta, możecie nawet trochę pod ukosem posadzić takiego pomidora. Niektórzy, którzy za szybko posiali swoje nasiona, już w lutym zaczęli siać, to te pomidory naprawdę są długie i mocno wybiegnięte, więc możecie posadzić swojego pomidora nawet na leżąco. Ja, sadząc pomidory, sadzę je w tak zwanych kopczykach. Usypuję im taką górkę.
A wokół nich robię takie rowki jakby fosy. I to jest pierwszy etap sadzenia, dlatego że ja później mocno, bardzo mocno podlewam, a nie polewam swoje pomidory. Bardzo duże ilości, nawet dziesięć piętnaście litrów na jeden krzak. W dniu sadzenia tyle wody im dostarczam, a następnie nie, nie podlewam swoich pomidorów nawet dziesięć czternaście dni. Te fragmenty nagrane są w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, no bo teraz w dwa tysiące dwudziestym piątym mamy jeszcze marzec, więc tak to jeszcze nie wygląda. To będzie tak wyglądało na początku maja. Ale pamiętajcie, że przed sadzeniem warto swoją glebę dobrze przygotować, również w tej szklarni czy w tunelu, żeby była spulchniona, żeby była żywa, czyli wilgotna, żeby nie była przesuszona w tunelach. Przed sadzeniem w miejsce docelowe, już pod chmurkę czy do tunelu, bardzo ważne jest hartowanie. Hartowanie przeprowadzamy poprzez kilka dni, około siedem dziesięć dni, przygotowując je, te nasze rozsady do zmiennych warunków pogodowych, atmosferycznych. Wyciągając je najpierw na godzinę, może na dwie, potem na trzy i tak wydłużając ten czas, aż do czasu, kiedy już będą cały dzień spędzały na dworze, na noc będziemy chować. Hartowanie to przygotowanie do innych warunków. Warto to zrobić bardzo dobrze, dlatego że w pierwszym etapie po posadzeniu nasze pomidory i tak będą miały szok. Szok siedliskowy, można powiedzieć. To są naprawdę inne warunki niż te, co były w domu. I uważam, żeby sadzić po dwudziestego maja, po tak zwanych zimnych ogrodnikach, zimnej zośce, ale obserwujcie pogodę, dlatego że może być nawet po tym okresie przymrozek. Warto to wziąć pod uwagę. Dużo wskazówek jeszcze będę Wam mówił w trakcie sezonu, jak na przykład ściółkowanie trawą, jak usuwać wilki, jak prowadzić pomidory na jeden, dwa, trzy czy cztery pędy, jak obrywać, jak ogławiać, jakie opryski stosować, jakie nawozy ekologiczne i co robić, kiedy przyjdą trudne choroby, jak zaraza ziemniaczana. I też oczywiście jak prawidłowo podlewać. Myślę, że to wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę, do usłyszenia i do zobaczenia.